Ewangelia Przemienienia Pańskiego powraca każdego roku dwukrotnie. Zawsze w drugą niedzielę Wielkiego Postu, aby droga na Kalwarię została oświetlona tajemnicą Boga obecnego pośród nas i w święto Przemienienia Pańskiego. Jezus w obecności Mojżesza i Eliasza, świadków prawa i proroków całego Starego Testamentu, odsłania swoją naturę. Bóg, człowiek, który chce przekształcić nasze życie, który chce, abyśmy także przeżyli nasze przemienienie. Przemienienie od egoizmu ku miłości, przemienienie od lęku ku ufności, przemienienie od przemocy ku przebaczeniu.
Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w niedzielę Przemienienia Pańskiego. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Maciej
Witam, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Warowny, ksiądz Robert Muszyński. Wchodzimy na górę.
Wysoko.
Mateusz 17 rozdział, wersety od 1 do 9. Posłuchajmy tekstu. Po 6 dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką, osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło, a oto ukazali im się Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu 3 namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie.
No, pierwsze skojarzenie, tak.
Góra Tabor. Jesteśmy na górze, żeby być przemienionymi. Od razu można przejść do tego tematu, że w sensie duchowym Jezus zaprasza swoich uczniów, żeby przeżyli przemienienie. To jest znamienne, że ten czasownik przemienić jest użyty 4 razy w Nowym Testamencie, 2 razy w Ewangeliach odnosi się do Jezusa, 2 razy u świętego Pawła odnosi się do życia chrześcijan. Przemieniajcie się. A więc nie jesteśmy tylko świadkami, zaproszonymi, żeby być świadkami tego, co się dzieje z Jezusem, ale żeby to, co widzimy u Jezusa, stało się naszą rzeczywistością. Żebyśmy byli przemienieni my także.
I pytanie jest, jak to ma się dokonać? I dla mnie to jest takie pierwsze skojarzenie w czasie mszy świętej. Osobno na górę nabierze Jezus. Jak się to dokonuje? On jest jak liturgia słowa, bo mamy Mojżesza, Eliasza, czyli słuchamy słowa i Jezus jest tym, który wypełnia to słowo. W nim się wszystko wypełniło. I jak ma to się dokonać? Właśnie w sposób taki, że musimy wyjść z tego świata, nazwijmy tak to obrazowo, i robimy to zazwyczaj w niedzielę. Przychodzimy słuchać uważnie i mamy spotkanie ze zmartwychwstałym Chrystusem, bo On jest centrum tego całego wydarzenia i On daje tę łaskę właśnie przemienienia.
Czym jest metamorfoza? Bo takie tu słowo jest użyte, że Jezus się przemienił. Meta to jest coś ponad i pewna postać. Czy zmienił postać?
Mojżesz i Eliasz to są dwie figury Starego Testamentu i obaj mieli reprezentanci prawa i proroków i obaj doświadczyli wizji Boga. Obaj byli tymi nielicznymi pośród świętych, którzy oglądali Boga i przychodzą do Jezusa, aby zaświadczyć, że oglądają Boga, że w Jezusie oglądają Boga. I to jest ta metamorfoza, która dokonuje się w Jezusie. Ja myślę, że my zbyt mocno koncentrujemy się, a co oni zobaczyli, a jak to wyglądało. A nie chcemy czerpać z konsekwencji tej przemiany. Ja zawsze wracam do dwóch prefacji, ponieważ święto Przemienienia Pańskiego, znaczy wydarzenie Przemienienia Pańskiego ma swoje dwie prefacje własne.
Tak.
Wyjątkowo to jest druga niedziela Wielkiego Postu i 6 sierpnia, czyli święto Przemienienia Pańskiego. Posłuchajcie, jak te dwie prefacje wyjaśniają sens przemienienia Jezusa. Druga niedziela Wielkiego Postu, zawsze jest Ewangelia Przemienienia Pańskiego. On po zapowiedzeniu uczniom swojej śmierci, bo to się dokonuje w tym kontekście, ta zapowiedź, która zbulwersowała uczniów, na Świętej Górze odsłonił przed nimi blask swojego bóstwa i wezwawszy na świadków Mojżesza i proroka Eliasza, upewnił nas, że przez cierpienie dojść możemy do chwały zmartwychwstania. Czyli w centrum przemienienia jest tajemnica krzyża, według tego tekstu. Tajemnica krzyża, który bulwersuje uczniów. Oni w ogóle się na to nie godzą, nic nie rozumieją z tego.
Prefacja, którą będziemy słyszeć w tę niedzielę, 6 sierpnia. On objawił swoją chwałę wobec wybranych świadków, aby jego ciało, podobne do naszego, zajaśniało niezwykłym blaskiem. W ten sposób umocnił serca uczniów, aby nie ulegli zgorszeniu krzyża, a całemu Kościołowi dał nadzieję, że osiągnie chwałę, którą sam zajaśniał jako jego głowa. Aby nie ulegli zgorszeniu krzyża. Znowu wracamy do krzyża. Tajemnica przemienienia to jest tajemnica przyjęcia krzyża.
A tak naprawdę to jest tajemnica przyjęcia miłości, bo krzyż jest miłością.
Oczywiście.
I teraz jeśli my tak dużo mówimy o miłości, tak pragniemy miłości, tak żyjemy cały czas miłością, to żebyśmy się nie pomylili, nie? Miłość to jest właśnie ta, którą objawia nam Chrystus, nie? Ona w nim zajaśniała w całej pełni, nie? Miłość, która jest całkowitym darem z siebie samego.
Czyli jeżeli mam...
My dzisiaj spotykamy się z egoizmem, który króluje wszędzie.
Tak. Czyli jak mamy udział w tej miłości, która pochodzi od Jezusa, czyli właściwie to jest jedyna definicja miłości, to znaczy, że swoje życie oddaję za przyjaciół moich, nie żyję dla siebie, ale dla tego, który za mnie umarł i zmartwychwstał, czyli w małżeństwie nie szukam siebie, w kapłaństwie nie szukam siebie, w pracy nie szukam siebie.
Przepraszam, ale wszystkie kursy, jakie dzisiaj się dzieją, prowadzą do tego, żeby szukać siebie, żeby zbudować siebie, swój
Tak. No właśnie i dlatego...
Na czym polega trening coachów?
autorytet.
W tobie ty znajdziesz sam właściwą odpowiedź.
Tak.
Ja tylko ci towarzyszę, żebyś ty odnalazł.
I my po cichu nawet nie zdajemy sobie często sprawy z tego, jak jesteśmy, szukając własnego zdrowia psychicznego, własnego jakiegoś treningu, jakichś nowych umiejętności, zarządzania sobą, swoim czasem, swoimi pieniędzmi, jak oddalamy się od Chrystusa.
I od tajemnicy tej, to mówiliśmy tydzień temu też, od tego skarbu i od tej perły, którym jest krzyż, bez którego, okazuje się, nie ma życia nowego, przemienionego, który jest po prostu faktycznie absurdem w tym świecie. I tylko w Jezusie Chrystusie człowiek może właśnie osiągnąć tę mądrość i to zrozumienie, że okazuje się, że to, co całe życie odrzucałem albo odrzucam, jest tym największym skarbem, który Bóg mi też daje, aby przemienić mnie, starego człowieka, który jest oporny, który jest samolubny, właśnie jak mówiłeś, taki egoistyczny, zakochany w pieniądzu, w zdrówku i w sukcesie i nie wiadomo w czym jeszcze, żeby stać się człowiekiem, który ma miłość i posiada miłość, potrzebny jest krzyż, bo Jezus Chrystus absolutnie tutaj nie zademonstrował, nie, ale wykonał ten akt miłości dla nas na krzyżu i On może tylko nas prowadzić w taką tajemnicę, bo człowiek sam siebie nie jest zdolny absolutnie do tego.
I patrzcie, to co Maciek tutaj podkreślił, nie, że W spotkaniu z faryzeuszami, z tymi uczonymi i tak dalej, Jezus mówi, Abraham zobaczył mój dzień i się rozradował, nie? A potem powiedzieli, o, Eliasza woła, nie? Eli, Eli, kiedy wołał Jezus, wołał Ojca.
Ale teraz popatrzcie, scena nam opisuje, ta Ewangelia nam opisuje w scenie przemienienia dwie teofanie. Tam są dwie. Czyli najpierw przemienienie Jezusa z obecnością Mojżesza i Eliasza, a następnie głos Ojca. I teraz bardzo ciekawa reakcja jest uczniów, namiot. Oczywiście jest pełno symboli, których nie mamy czasu odszyfrować. Po 6 dniach, namioty, święto namiotów, wyjście i tak dalej, i tak dalej. Ta Ewangelia rzeczywiście jest bardzo bogata. Natomiast ten namiot mnie zawsze przywołuje do porządku, ponieważ w naszej kulturze jesteśmy w okresie wakacyjnym i pojawia się wszędzie potrzeba oderwania się, odseparowania. Uciekam od moich obowiązków, od mojej pracy, potrzebuję takiego azylu, gdzie nie będę myślał o tym, co mnie każdego dnia zabija. I my to samo robimy w chrześcijaństwie. Idę do kościoła, jak się zacznę modlić przed Najświętszym Sakramentem, to zapominam o wszystkich moich problemach, jest mi tak dobrze. Jadę na rekolekcję, uciekam od swojego życia.
Od życia.
Uczniowie taką potrzebę mają. Postawmy namioty, będziemy tu sobie żyć w idealnym świecie i świętować Twoją chwałę. A Jezus mówi, nie schodzimy. Przemienienie prowadzi mnie do głębi mojego życia. To nie jest przemienienie, żeby fruwać w obłokach, ale żeby ta obecność Chrystusa, Jego miłości, przemieniała moje całe życie. Pracę, rodzinę, odpoczynek, przyjaźnie, miłości. To jest sens przemienienia. To nie jest oderwanie od rzeczywistości na chwilę, żeby przeżyć fajne momenty i potem żyć wspomnieniami, że ależ tam było pięknie.
I to...
Czyli tam ma się dokonać metamorfoza moja.
Moja.
Tak. I
Czyli zmiana tej natury, czy odkrywanie tej natury Bożej, która w nas jest od Chrztu Świętego.
Czyli jeśli w mojej pracy krzyż mi uwiera, bo szef jest nieznośny, jeśli w moich relacjach z bliskimi krzyż mi uwiera, bo nie rozumiem, bo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to przemienienie we mnie przejawia się miłością do krzyża.
siostra jest trudna.
Ten krzyż jest najlepszą rzeczą dla mnie.
I po to właśnie wracamy znowu do tej myśli, co niedzielę Pan nas zaprasza na tą górę Tabor, Abyśmy ciągle wchodząc w to źródło przemienienia, jakim jest też ten wielki sakrament, który nam pozostawił, który celebrujemy co tydzień, Jego obecności też, zmartwychwstałego Pana, aby ciągle zanurzać w tym źródle to nasze biedne życie i potem schodzimy z tej góry i wracamy do domów, do swojego życia codziennego, właśnie przemienieni mocą Ducha Świętego, aby podjąć, jak mówiliśmy, te obowiązki już na nowo, wiedząc, że tylko miłość Pana właśnie daje mi tę radość też pośród tych trudności, które są.
Czyli co mówi ojciec? To jest mój syn umiłowany, Jego słuchajcie, czyli nie tylko w kościele, nie tylko na
Syn umiłowany. Słuchajcie.
No. Ale uczniowie się przerazili.
modlitwie,
Przerazili się tym, że mają słuchać tego, który mówi o krzyżu, który ten krzyż już zapowiedział.
No i dlatego
I wtedy syn mówi, kiedy wszystko się kończy, wstańcie, nie lękajcie się. To jest niesamowite. Naszą reakcją naturalną na krzyż, na cierpienie, na trudność, na zaproszenie do miłości.
na cierpienie.
To mnie przerasta, nie chcę, boję się. A Jezus jest tym, który przychodzi, żeby mi powtarzać, nie lękaj się, wstań, nie lękaj. I to wstanie jest ważne, bo to jest postawa zmartwychwstania, to jest postawa nowego, przemienionego życia.
I idźcie w tym kierunku, bracia, oddalając się od domów na wakacje, tam szukajcie tego spotkania z Panem, aby też i w pracy, żeby wracać już naprawdę przemienieni i gotowi do podjęcia tego obowiązku, nazwijmy to, tej codzienności, do której Pan nas wzywa.
ale w pracy też.
Góra Tabor nie jest miejscem ucieczki. Góra Tabor jest miejscem prześwietlenia całego naszego życia, naszej przemiany, żebyśmy schodząc z góry Tabor chcieli kochać i iść za naszym mistrzem.
Jest miejsce. Amen.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Maciej Warowny i ksiądz Robert Muszyński.
Kłaniamy się z Bogiem. Dobrych wakacji.